The Challenger, Tomasz Sarara!
Siemanko, nazywam się Tomek Sarara, prowadzę dzisiaj seminarium w klubie Ring Raiders w Gdyni. No i mamy tutaj faktycznie fachowców, za moimi plecami jest trener Jarek, Marcin Wąski, znany z Gromdy, Julia Kaleta, która swoje wyniki na, na ringach bokserskich wnosi, także, także jest ekipa, która tak naprawdę tą wiedzę chłonie. Pytania jakieś? Posłuchajcie, ubieramy rękawice ochraniacze, dobieram się dwójeczkami. Zobaczcie, ja chcę mieć przez całe życie farta. Chcę zawsze mieć farta, nie? Niech każda moja akcja kończy nokautem i bo uważam, że miałem dużo szczęścia. Ja też wygrałem dużo walk, bo towarzyszyło mi szczęście. Jestem specjalistą w dziedzinie kickboxingu w wersji K jeden i takie też seminarium na tych właśnie zasadach dzisiaj prowadzę. E, muszę powiedzieć, że jestem już taki dość spory rutyniarz, stary wyga, jeśli chodzi o prowadzenie seminariów, bo myślę, że nie ma jeszcze chyba tej liczby trzycyfrowej, ale na pewno jest taka mocna kilkudziesięcio, e, kilkadziesiąt razy już te, te seminarium prowadziłem, więc, więc mam taki swój szablon, do którego jestem przyzwyczajony, ale tak jak powiedziałem na samym początku, przed zajęciami, że staram się tutaj ten szablon modyfikować w, w zależności od tego, jak grupa sobie, jak grupa sobie radzi, a muszę przyznać, że chłopaki w Gdyni sobie radzą bardzo dobrze. E, też podkreśliłem zdanie, że będę chciał stosować przede wszystkim praktyczne akcje, nie książkowe, takie, które ładnie wyglądają, tylko takie, które się później sprawdzają w walce i to, to właśnie robimy.
Mega zajebiste, mega zajebiste wrażenia. Jestem bardzo głodny i teraz właśnie idę zjeść batony od Brokuła.